Poczekaj mnie tu, geje.
Witajcie! Ja jestem Kozi, a to jest Let's Play Minecraft. Pokażemy wam w tym odcinku, jak będziemy budować dom i hasać po kopalniach. Ze mną są...
Taczi. Kopię dziurę.
Kurak! Kurak! Drzewo. Dzień dobry.
No i drzewo.
Szkielet, a.
Jest steak.
Ja w tym czasie znalazłem jakiś...
Zabijąc.
No to gramy. A tymczasem noc. Taczi i Kitsune gdzieś hasają po kopalniach.
Nie.
Nie ma, kopiemy dziurę. Ej, Kajta, twoja dziura wykopana.
Ja wam pokażę. Dobra.
Witajcie, to znowu my. Ja siedzę w dziurze, a oni se gdzieś biegają. Po wesołych łączkach, gdzie giną.
Kamera.
Co? Co?
Towarzyszu, gdzie jesteś?
O, świnka.
Co?
Towarzyszu.
Fly!
Gdzie jesteś?
Przy wyjściu tam, gdzie są nasze piecyki postawione, tam gdzie...
Ginę.
O, tu nad tobą, hej! Życie.
Stejki ma.
Ja se jumpię. Au. I...
Gdzie jest kamera?
Nad tobą!
Ty nie jesteś kamera.
No to siej.
Towarzysz mi zamknął. Frajer. Ściana pi.
Fucking pig! Ha! Ale schabowe się ma. O, trzcina.
I
Nie rzeżucha, trzcina. Uuu, koci. A raczej wilki. <laughs> Ale to jeden pies.
Co?
Pająk!
Co, Kozi, twój pies znowu żyje? Który jest uśpiony 15 lat temu?
No. Ale bardziej pająk.
No to też może być.
Nie! Mój pies to nie był pająk, ale kij z tym.
Ej, Kozi, kiedy robimy jakiś dom, bo mam 4 staki drewna?
Ja mam fajna miejscowa.
Ważysz.
Ała, ej, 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 kamera! Ej, Brunejka, jak ja cię
Kamy.
Gin.
klepnę?
<laughs>
Dawaj, chodź tu, życie.
Była to gnoja.
Brawo!
<laughs>
Zażydujcie się na śmierć! Jakie żydokoty.
Zginąłem, widziałem dziewicze góry.
Ja jestem w dziewiczu góra.
La. Zyskałem nową moc. Teleportacji.
Moc dziewicy.
Ty tak do matki możesz mówić.
Towarzyszu, tam widziałem spawner.
Dobra, zasuszyłeś mnie.
Spawner. Chodź, gnoju.
Kaj, co, gdzie?
Coś tutaj.
To ja siedzę w dziurze,
A wziąłeś swoje itemy, Żydzie?
Gdzie one są?
Tam, gdzie zginąłeś!
Do dekla.
a ja sobie dalej się kampię w górach.
Pan być ślepy, ja?
Zebrałem się. Złodzieju.
Mam fajne miejscowa na chata.
Mózgu nie masz.
Ale chatę mam.
Gdzie są moje itemy?
Tam leżą, idioto.
Wziąłeś je, gnoju.
No chyba... Chodź tu, życie jeszcze raz do mnie, ty jesteś ślepy czy umysłowy?
Jakie ślepotungi.
Nie widzisz to, że tu leży Żydzie?
Jest! Wstaje dzień!
Bugi mama. Itemy w ścianie.
Wstaje dzień, wstaje dzień, dzień, dzień.
Gdzie mordę? Za mną. Towarzyszu.
Towarzyszu za mną?
Spawnera znalazłyśmy.
Ja znalazłem.
Uuu. A ja zbuduję tymczasowy dom.
<laughs> Koleżkowie.
O Jezusie!
Ja zbuduję tymczasowy dom tymczasowy.
Moi starzy
Leroy!
Gdzie szukać domu? Bo mam w fajnej górze obok śniegu, obok lasu, czy dalej gdzieś zapierdalać?
Bierz tę skrzynię. Bierz skrzynię, bierz skrzynię. Ale musicie to porkiem rozwalić.
Panowie!
Gdzie mordę?
Ja.
Gdzie szukamy domu? W jakim miejsce wam odpowiada?
W drewnianym lasie.
Nie mogę zniszczyć pudełków.
Pudełków?
Kilofem go. Zarobi tak. Ale to już...
Nie!
Sorry. Aha, kamera! Kamera, ty idioto!
<laughs>
Babciu, czarnuch!
Towarzyszu, ty debilu!
Ja tu się biję, stary, a ty ci wbijasz na pałę ogniem tu.
Ha! Rozwaliłem Nigera, prawie. Ha, wrzuciłem Nigera do wody.
Debilu!
Ha! Daj Niger!
Ja słyszę slima, ej, slajma słyszę, panowie.
Gdzie? Zostawisz go.
Bronek, ja słyszę slajma.
Cium, plum, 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 plum,
Gdzie on jest? Skakać powinien.
Weź tutaj.
No gdzie on jest?
plum, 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 plum.
Weź tu.
Przydadzą się...
Zabiłeś go! Znalazłem jego kulkę.
Łóżka się przydadzą?
Właśnie go nie zabiłem. Dopiero go
Jest, znalazłem go, mam! Mały taki biega koło mnie.
Ale musisz ręką go bij, bo tak ci nic nie wyleci.
Biega koło mnie, mały taki.
Łóżka się przydadzą?
Nie. Ej ty, Bronek, jaka ty jesteś?
Biegam. Bije się. Tak. Biją mnie. Gnoje.
Mam stejki. Życie uratuję.
Please no TP.
Nie mordę. To był taki mały był, gdzie on jest?
Utopiłeś go w lawie.
No, nieprawda.
O, jest większy! Jest większy, jest większy.
Gdzie? Nie wierzę ci. Pokaż go.
Ej, Kozi, tepnij go do mnie. Ała!
Ja wiem, gdzie jesteś.
Przecież ty też możesz.
O lol!
Ale walczy ze slime'em.
Łapą! Łapą!
Jedziesz go z ręki, z ręki go!
Łapą, bo Brunejka ci pokażę.
Nie tepamy się, chodzicie normalnie.
Zamknij mordę. Złapię go. A, ona mnie bije. A.
Mam 4 slime bole.
Ha.
Ja mam 3.
Daj owcza.
I mam stejki.
A ja mam owce. Futero.
Ul!
Co się stało?
Daj.
Fuck. Kilofa mi zabrali. Nie mam.
Już? Chodź tu, Brunejka, do mnie, ja ci kilo oddam.
Dziki, bo diamenty chyba mam.
Ej, drugi slime!
Hasaj, hasaj se.
Duży?
I tak zabiję cię.
Tak, duży, duży, duży.
Widzę go. Chodź tu. Do mnie, tak.
Chodź tu do mnie.
Świniuk! Hasaj.
Goni mnie.
Dobra świnia nie jest zła.
A, mam HP. Goni mnie.
Jak przyhasacie z kopalni, to dam wam stejki.
W mordę też?
Ja mam kozy, ja mam dużo stejków.
Aha, to spoko.
Jakbym zagonił do mnie, chodź. Chodź. Tego nazwę nieszkodliwy tygrys. Ej, nie, zabił mnie.
Slime cię zabił! Slime!
Tak.
Tak, slime.
Miałem dwa serduszka.
Te nieszkodliwe zwierzątko nazywane slime'em, ty żeś...
Dwa serduszka miałem. Te większe biją, debilu. Pół mózgu zjebie. A towarzyszu, jaki masz towarzyszu?
Ich nie stać.
Ja.
Tak, ty debilu.
Da.
Ty idioto!
Co ja?
<laughs> Ja, co ja?
Teleport, ja nie znam twojego niku.
Nie mogę, bo ta druga parowa mi zabrała możliwość przeglądania książek.
Chodźcie! Czytować każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej. Ale nie na tym
Sam sobie.
Ej, kozy, ej!
ta gra polega.
Ej, wiesz co się dowiedziałem, że nie trzeba ręką bić slime'a, żeby wypadały kulki.
Co ty? Ty debilu, kamera!
No może...
Świniok!
Ja nie wiem, gdzie jestem.
To kop się w górę, to wyjdziesz na powierzchnię.
Kurczaki sobie zabiorę. Nie, idę do kamery. Kamera. Stój, czekaj, ty debilu. Wiem, gdzie jesteś, ty deklu.
Świnio!
Gdzie ty mieszkasz?
Kamera!
Ała!
Kamera!
Co? Co?
Znalazłem cię, wiem, gdzie jesteś. Kliper mnie goni. To dwa, zielone.
Bo nie chciałem.
Do.
Clipper 2.
Słyszałem, że miałeś miłą zabawę. Ja stąd idę.
Moje itemy.
Nie mam.
Świnio, chodź tu! Ha!
Znaczy mam, ale stąd uciekam.
Nie ma jak pustynia pokryta śniegiem?
Oddaj kilo.
Tak to lubi.
Ja stąd idę. No, słyszałem te stereo zombie.
No nie, debilu!
Uuu, fajne systemy jaszkiń.
Diabło.
Ej, życie, gdzie jesteś?
Zabili mnie.
Good job. Pisane przez G.
Ale jesteś blisko od spawna?
Daleko.
Au. Kozi.
Tak.
Twoja być blisko od spawna?
Niezbytnio. BB?
OMG.
Nie.
On musiałby przejść laszem, a z laszem jest źle.
Nie idę. Ej. Towarzyszu.
No!
Ja stąd idę.
Zamknij mordę. Orgazmu dostał. Wieprz.
A gdzie ty jesteś?
Kopalni.
Już.
Tak, par...
Ja wyszedłem z kopalni.
Piecyki zebrałeś?
Ja.
Ty debilu.
Masz, łap. Ała.
Dawaj to.
Ja idę do nowej miejscówy.
No
Gdzie jesteś, życie?
I na górce, gdzie świnie latają?
To mnie teleportuj, bo mnie się nie chce ciebie szukać, życie.
Ja go sam znajdę, tak. Nos mam jak...
Jak sznicel!
Twój stary sznycel. Gdzie jest towarzysz?
Moje itemy były tam.
Teleportuj mnie, Żydzie.
Dobra, się robi wyjątek.
Żydzie.
Mi też kamera.
Dziura.
Tam.
Kamera, ty pytnie.
Au!
No kamera!
Fu!
Gdzie ty ten drugi debil?
Już!
Debil.
Wykorzystaliście wasze jedyne TP. Suichi Mito Takayashi.
To broń. Nie będziesz mi rozkazywał.
Będę.
A ja mam moc widzenia przez ścianę. I
Ja też.
widzę diamenty, tak.
Ja widzę zębami.
Ja widzę diamenty. Pójdę po nie.
A ja nie.
Mogę? Debil jesteś, bo nie podzielę się. Z towarzyszem pójdę.
O, lawa.
Debil, patata.
Przestań!
Nie.
Co?
On mnie kamieniem bije!
Grozisz mi?
Nie. Bo mnie znowu z kamienia walniesz.
Mam cię uderzyć mięsem?
Nie! Gdzie są moje itemy? Chyba tam.
W dupie kamera.
W dupie itemów nie szukam.
Bo ciemno. Raka masz. Czekaj, bo zaraz widzę tak.
Itemy!
A, nie widzę. Creepera i spawner pająków. Tych małych, takich zielonych.
Zieloniaszy.
Zamknij mordę.
Dobra, to na tyle z pierwszej części tego walonego let's playu. Do zobaczenia w następnej części. Nara.
Kamera, zamknij mordę.